<laughs> Siemasz, nitro wariacie. <laughs> Mordo, takie jest życie, albo jesteś sobą, albo jesteś częścią kogoś. Ja jestem i sobą, i częścią kogoś, jak ktoś jest ze mną blisko, jest ze mną w parze. Ale nigdy nie będę częścią kogoś, bo komuś tak się podoba lub też jest to jego widzimisię. Nigdy nie będę niewolnikiem żadnego systemu. Los mm, obdarował mnie na tyle, że mam to tam, gdzie mam gilę. <laughs> Najlepszego. Najlepszego Nitro. Pozdrawiam Ciebie i tego kolegę, który jest moim fanem. Jak najbardziej sympatyzuję z każdym, kto jest mi bliski, z każdym, kto jest podobny, z każdym, kto odwzajemnia moje zachowanie lub też yy, po prostu jest wdzięczny i wzajemny. Tak jak w miłości wzajemność jest bardzo ważna, w relacji koleżeńskiej wzajemność jest bardzo ważna, w relacji każdej wzajemność i wdzięczność, lojalność są bardzo ważne. Miłego dnia Państwu życzę. Spacer z Marysią mieliście. Niestety nie będzie mnie na Insta teraz przez jakiś czas. Możecie oglądać tutaj moje filmy. Serdecznie pozdrawiam z Dubaju hrabia. Plac Europejski dokładnie. Najlepszego. Moje dziecko śpi, a ja lecę do pracy <laughs> społecznej. Jak to, jak to brzmi? Nara mordo. <laughs> Do pracy społecznej.